Tak pan Andrzej działa w F S-ie. Eee, no, może, może my coś wskoczymy na F S-ie. Znowu będzie buraczany interes Pawelczaka razy dwa? Panie Pawelczak.
Dzisiaj, a propos y, jeszcze tam F S-a, nie? Dzisiaj musiałem
O Jezu, poczekaj.
Karolina Porębska. dwa złote. Zbieramy na komputer dla Andrzeja.
Więcej nic nie trzeba mówić. Pani Karolino, dziękuję bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, naprawdę. A Jezus Maria, poczekajcie.
J A K U B O X dwadzieścia siedemnaście. dwa złote. Andrzeju, nie denerwuj się, to tylko komputer dla Andrzeja zbieramy.
Andrzeju, nie denerwuj się. To tylko komputer dla Andrzej, Andrzeja zbieramy. Dziękuję serdecznie, Jakubox, naprawdę żółwior wielki, dzięki wielkie, naprawdę. Jezus Maria.
Karolina Porębska. cztery złote. Nazwa Pain YouTube hasło tysiąc dwadzieścia jeden.
Więcej nic nie trzeba, dzięki Karolina. Żółwior z całego serca, dziękuję. Mam nadzieję, że... Ja wiesz co, ja to wrzucę na shorta. Myśl, myślę, że w końcu, myślę, że w końcu zapamiętają. Mam nadzieję. Bardzo ci serdecznie dziękuję, naprawdę z całego serducha jeszcze raz, o Jezus. Nie wiem, co mam powiedzieć. Bo, panie Andrzeju, może ty coś mów. Co mam powiedzieć? Bo z jed...
Karolina Porębska. dwa złote. Pamiętajcie, zostawcie suba dla Paina.
Pani Karolina, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, naprawdę z całego serducha. <laughs> Jezus Maria.
Karolina Porębska. dwa złote. Witam pana Rika.
A, już wiem.
Panie Riko, masz przywitanie od pani Karoliny za pomocą donata bardzo serdecznie. Dziękuję, pani Karolino. No, przez to nie, no bo obwodnica jest. Nie, Jezus.
No właśnie, no to widzisz, no to nie przez Toruń, tylko obwodnicą, no to to miałem na myśli.
Tak to się jest, jak się, <laughs> jak się bierze i korzysta z komórki, no.
<laughs> Jezu.
Wyciągnąłem tylko komórkę, widzicie, to jest przestroga dla wszystkich. Jeż- ja to zapiszę, jeżeli ktoś bierze i używa komórki podczas jazdy, to to jest przestroga, co może się zdarzyć. Wyobraźcie sobie w realu.
A jak u ciebie, Riko?
A u mnie równie dobrze, no na basenie dzisiaj byłem ze szkoły, popływałem troszkę, zdałem pływanie żabką, tak? I teraz jestem żabką, dokładnie.
Jesteś teraz żabką.
Ten czat przejdzie do historii. Ja tutaj trzeba, ja witam serdecznie kolejne osoby, kogo witam, kogo ja tutaj to trzeba to dodać, nie, na, może to nie jest najlepszy czat ever, ale najlepsi widzowie ever, to, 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 to na pewno, to, to rozwalacie po prostu wszystkich. wszystkich. <laughs> No, no przeczytajcie to, no to, <laughs> słuchajcie, nie no, to trzeba utrwalić, przeczytajcie poniżej na czacie, co jest napisane, no. Nie zapominajcie o Sebastianie, tak? X-Plane'a teraz bijesz. Jezus Maria, bym znowu kogoś przywalił.
No.
Ale... Uhuhu, jak równo, słuchajcie. No i to jest, to widzicie. No mówię, to myślę, że to jakiś czeski błąd jest. Ale trafiło się, słuchajcie. <laughs> No jakiś czeski błąd. A kto produkuje S S? Dla Eurotracka S S, skąd jest? No, wszystko jest.
Tak.
Dzięki, wiedziałem, że to powiesz. Wiedziałem, że czekałem, kto powie za ostatnie pięć live'ów. Nikt nie powiedział, ziewnij sobie Painu. Jak najbardziej, no. Dobra, czyżby kaca miał biały? Jezus ma... What the...
Nie, nie.
Słuchajcie.
A to.
One pop. Tak, Painu, zajmij się jazdą, a nie pokazywaniem czegoś innego, słuchajcie. Przewinąłem sobie akurat jak przejeżdżałeś, to ta ciężarówka się przeteleportowała. Tak miałem jakieś wrażenie, że coś mi z boku wyskoczyło, żeby mnie zaatakować, słuchajcie.
Nie, po prostu Painu niepotrzebnie było powiedziane tobie. Byśmy zobaczyli reakcję twoją, jakbyś dojechał.
Jak ktoś mi powie, że ciężarówka nie cofa się, że ciężarówka nie jest w stanie cofnąć się wprost w maskę, to w E T S-ie wszystko jest możliwe.
Co to było?
Dojeżdżamy do Grasa, do, do Graza, do Gras.
Żeby potem nie było. No. Rozumiem, że zaznajomiłeś się z tą przyszłością.
Tak, aczkolwiek nie. <laughs> Widzę,
<laughs> Ale do, do, dobra, do, do, dobra odpowiedź, dobra odpowiedź, naprawdę.
widzę, no. Ile jest miast? Tak.
Powiem ci, że kminisz, kminisz, brawa. Niu, siema.
Zrób serię Painu, mapy Paina.
Tymczasem mapy Paina, które są ustawione... Nie! Jezu, wyrobiłem. Które są ustawione...
Straż pożarna.
Właśnie. W sensie w jakim sensie? No to jest, to, to, to jest dobra rozkmina. W sensie w jakim sensie? No właśnie, szanowni państwo. W sensie w jakim sensie, no. Widzicie, takie pytania można zadać i człowiek nie będzie wiedział, co odpowiedzieć. Panie Andrzeju, jak to widzisz, to bramki naprawdę bardzo serdecznie ciebie pozdrawiają. Brakuje im ciebie na, na nich, znaczy, żebyś przejeżdżał, tak? No, w trybie multiplayer, także zapraszamy na bramki.
cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy tych F P M-ów przy lądowaniu to dobra prędkość
Jezus.
Min minus ile?
lądowania?
Minus ile?
Minus cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy.
A to jest gładko niczym w Ryanair. Na co, co?
<laughs>
Chłopcu hejtuje Ryanaira.
O, o.
Ładnie to tak grasu?
Dobre, dobre, dobre.
Tymczasem ja, który będzie pilotem w co?
Powiem ci, powiem ci się, że dużo się nie pomyliłeś. <laughs> Nie.
Co, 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 co?
Idioto.
No i kon...
Trzeba mieć rozdwojoną jaźń.
Będziesz miał więcej mocy obliczeniowej.
Trzeba mieć rozdwojoną jaźń.
Większe napięcie.
Trzeba mieć rozdwojoną jaźń.
Tym, tymczasem pan Adam, pan Grasu, tak?
A jak się nie ma?
Ciekawe stwierdzenie.
Wszystko jasne w tym temacie, nie? Życzę na dzisiaj, na, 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 na wieczór i, i dziękuję. Dziękuję naprawdę za no, ten cudowny live, jak zawsze. Zresztą dzięki za bycie i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pan Andrzej?
E, dzięki, do zobaczenia i zapraszamy jeszcze na poprzedni filmik, który był z konwoju urodzinowego.
Brawa dla tego pana, on więcej powiedział niż tak.